Chciałbyś spalić tłuszcz, ale usłyszałeś gdzieś, że musisz w tym celu ograniczyć węglowodany, albo myślisz, że nie tyjemy od nadmiaru kalorii, ale z powodu wysokiego poziomu insuliny. I może myślisz, że węglowodany to największe zło i musimy ich unikać. Zacznijmy od teorii. Węglowodany to jeden z trzech makroskładników obok białka i tłuszczów. 1 gram węglowodanów dostarczy Ci 4 kalorie. Generalnie w dietetyce czy kształtowaniu sylwetki moda bardzo szybko się zmienia. Jeszcze kilka lat temu ludzie za epidemię otyłości winili tłuszcze i nakazywali ograniczać je praktycznie do minimum. A teraz od jakiegoś czasu mamy boom na diety niskowęglowodanowe, czyli na przykład na dietę ketogeniczną. Czy słusznie? Dlatego właśnie nagrałem ten film, aby opowiedzieć Ci wszystko, co wiem o węglowodanach. Dowiesz się, jak je dzielimy, jakie są zalecenia do spożywania i porozmawiamy sobie też chociażby o wpływie insuliny na redukcję masy ciała, czy też fruktozy, bo to jest rodzaj węglowodanów. I po tym filmie już nigdy nie będziesz się zastanawiał, czy musisz ograniczyć węglowodany w diecie, czy jednak wręcz przeciwnie. Jeżeli chodzi o węglowodany, to wydaje mi się, że warto zacząć w ramach krótkiego wstępu od ich podziału. Powinieneś wiedzieć, że pod nazwą węglowodanów nie kryje się tylko jedna substancja, a ich rodzaj może mieć duże znaczenie. No bo spójrz, masz dla przykładu z jednej strony pełnoziarnisty makaron, z drugiej strony kostkę zwykłego białego cukru. Z takiego chemicznego punktu widzenia cały czas mówimy o węglowodanach, jednak nawet na chłopski rozum można wydedukować, że wpływ tych dwóch produktów może być skrajnie różny. Nie będę wchodził tutaj w szczegóły, aby Ci tutaj tego nie komplikować, ale w ramach takich podstaw możemy przyjąć, że węglowodany dzielą się na proste i złożone. Jeżeli chodzi o te proste, to tutaj wyróżniamy na przykład glukozę, fruktozę, sacharozę czy laktozę, a do węglowodanów złożonych zaliczamy maltodekstrynę, skrobię czy glikogen, który magazynowany jest w naszych mięśniach, a także w wątrobie. Z takiego dietetycznego punktu widzenia ten podział wypadałoby jeszcze uściślić o kilka słów na temat cukrów dodanych. Są to takie cukry proste, które producent dodaje do jakiegoś produktu lub my sami podczas przygotowywania posiłków. Pomówmy trochę teraz o zaleceniach dla populacji, czyli dla wszystkich ludzi, jeżeli chodzi o dzienne spożycie węglowodanów w diecie. Powiem tutaj o normach dla populacji polskiej i one sugerują, aby mieć je w zakresie 45 do 65% energii w diecie, czyli jest to około 50% kalorii w diecie, które pochodzą z węglowodanów. Mówimy tutaj o węglowodanach ogólnie. Jeżeli chodzi na przykład o cukry proste, zaleca się dostarczać mniej niż 10 energii z diety, a w przypadku cukrów dodanych mniej niż 5. Tu jest ważny taki dodatek, w tych wytycznych nie uwzględnia się cukrów pochodzących z owoców, warzyw czy nabiału, ponieważ nie występują żadne dowody naukowe, że są szkodliwe. Więc jeżeli jesteś osobą początkującą, możesz się zastanawiać, no to z jakich źródeł węglowodanów warto było skorzystać w swojej diecie. I mamy tutaj duże pole do manewru. Takie najlepsze źródła węglowodanów to na przykład kasze, takie jak jaglana, jęczmienna, gryczana, bulgur, płatki zbożowe czy owsiane, orkiszowe, jaglane, pieczywo i różnego rodzaju mąki pełnoziarniste, Makarony, ryż brązowy, parboiled, dowolny w zasadzie ryż, ziemniaki, bataty, a także warzywa i owoce, o których mówiłem wcześniej. Jeżeli mówimy o owocach, warto wspomnieć o fruktozie. Jest też taka duża nagonka na fruktozę, no bo jest to cukier, tak? Było kiedyś przeprowadzone badanie na gryzoniach, z którego badacze wywnioskowali, że fruktoza może obciążać wątrobę i niekorzystnie oddziałuje na sytość i profil lipidowy. Tutaj pojawia się kilka ale, bo to było badanie na szczurach, a nie na ludziach i ludzie metabolizują trochę inaczej fruktozę niż gryzonie. I były tam też dużo większe dawki jakby w porównaniu do dawek, jeżeli chodzi o ludzi. Z mojej perspektywy ja w ogóle bym nie zaprzątał sobie głowy fruktozą. Kolejny temat związany z węglowodanami to indeks glikemiczny. Kilka dni temu natrafiłem na artykuł, w którym było powiedziane, że nie można jeść jakiegoś produktu, bo ma on wysoki indeks glikemiczny. Czy pod kątem redukcji masy ciała ma to znaczenie? Krótka odpowiedź brzmi nie, ale postaram się to wyjaśnić, dlaczego występują liczne problemy właśnie z tym wskaźnikiem, czyli indeksem glikemicznym. Jest on wyznaczany eksperymentalnie i oznacza wzrost glikemii po spożyciu jakiegoś produktu w porównaniu do pszennego chleba lub czystej glukozy. Pierwszy problem pojawia się już tutaj, bo w różnych bazach danych wygląda to inaczej. Raz porównuje się produkt do chleba, raz do glukozy, a różnica to jest około 30%. Po drugie, sam indeks glikemiczny nie odnosi się do porcji produktu, więc jedząc 10 gramów marchewki, zakłada, że odpowiedź glikemiczna będzie taka sama jak w przypadku 100 gramów marchewki. Dlatego jeżeli chcesz korzystać z podobnych wskaźników, lepiej jest korzystać z ładunku glikemicznego, bo on na przykład uwzględnia wielkość porcji. Ale mimo wszystko i tak nie są to bardzo dokładne indeksy, bo na ładunek glikemiczny ma wpływ stopień rozdrobnienia pokarmu, rodzaj obróbki termicznej, warunki, czas przechowywania, obecność białka, błonnika, tłuszczu w posiłku, dojrzałość owoców i warzyw, a nawet czas spożycia posiłku. Jest to bardzo niedoskonały wskaźnik, który tak naprawdę u zdrowych osób nie ma większego zastosowania. No chyba że jesteśmy chorzy, mamy zaburzenia związane z gospodarką węglowodanową, na przykład cukrzycę. No więc przejdźmy do tego najciekawszego pytania, jak to jest z tą insuliną odchudzania? Jest to częsty argument zwolenników diet niskowęglowodanowych i może słyszałeś to nieraz, że wysokie stężenie insuliny uniemożliwia odchudzanie. Przede wszystkim insulina wpływa na lipolizę, czyli uwalnianie kwasów tłuszczowych, natomiast ich spalanie to zupełnie inny proces, beta-oksydacja. I najważniejsze jest tutaj to, że u zdrowych osób, które jedzą węglowodany, nie występuje ciągłe podniesione stężenie insuliny we krwi. Jesz posiłek, stężenie rośnie, ale zaraz spada, znowu jesz posiłek, rośnie, za chwilę spada i tak w kółko. Tak naprawdę nasze ciało naprzemiennie ciągle odkłada energię, wykorzystuje, magazynuje. To się dosłownie dzieje cały czas. Gdy odkładanie dominuje, ty jesz, gdy jest odwrotnie, chudniesz. I wygląda to tak, że zjesz posiłek i odłożysz trochę energii na później. Ale gdy nie jesz, ten nadmiar spalisz. Pod jednym kluczowym warunkiem, jeżeli będziesz w deficycie kalorycznym. Na przykład w ciągu nocy jest podobnie, też śpimy i nie jemy, więc wtedy stężenie insuliny jest na niskim poziomie i spokojnie może zachodzić utlenianie kwasów tłuszczowych, czyli chudnięcie. W ramach ciekawostki można też dodać, że nie tylko węglowodany podnoszą stężenie insuliny. Tak samo Posiłki wysokobiałkowe mogą podnosić stężenie insuliny i są na to badania. W ramach takiego podsumowania chciałbym przytoczyć bardzo fajne badanie Diet Fits. Uczestnicy przez rok byli na diecie wysoko lub niskowęglowodanowej. Jakie były wyniki? W obu grupach część osób schudła bardzo dużo, część trochę mniej, a jeszcze inni uczestnicy przytyli. I tak naprawdę nie było istotnych różnic pomiędzy obiema grupami, co mówi dużo nam o tym, że najważniejsze w doborze diety będą preferencje, abyśmy byli w stanie przestrzegać danych zaleceń długofalowo, byli w deficycie kalorycznym. Więc z tej perspektywy nie ma to znaczenia, czy mamy dużo węglowodanów, czy mamy mało, czy ich unikamy, czy nie unikamy. Po prostu powinieneś dostosować kaloryczność i jeść taką ilość węglowodanów, jaką lubisz. Wyjątkiem mogą być tutaj sportowcy albo osoby, które bardzo dużo trenują i z fizjologicznego punktu widzenia pozyskiwanie energii z tłuszczu trwa dłużej i wymaga większego zużycia tlenu, dlatego jedząc węglowodany możemy uzyskać około 32 kalorie na minutę, a w przypadku tłuszczów jest to tylko 13,5 na minutę. Więc jeżeli jesteś sportowcem, głównie dyscyplin szybkościowo-wytrzymałościowych, czyli biegasz, pływasz, grasz w piłkę nożną, siatkówkę, koszykówkę, to w Twoim planie raczej powinny dominować węglowodany. Oczywiście, jeżeli chcesz mieć super efekt. To było na tyle, jeżeli chodzi o to nagranie. Daj mi znać w komentarzu, jaką dietę preferujesz, czy wysokowęglowodanową, czy wysokotłuszczową. Możesz mi podać proporcje makroskładników. Tak jak mówiłem, z perspektywy odchudzania, kształtowania sylwetki nie ma to znaczenia. Dobierz dietę pod siebie, tak żeby Ci smakowała, żebyś jadł te produkty, które lubisz. Ta ilość węglowodanów może być zmienna, byle cały bilans, czyli kalorie się zgadzały. Trzymaj się i do kolejnego nagrania.